To istne dzieło sztuki.
W dodatku uwinęliśmy się szybciej niż elfy Mikołaja.
Zaproszenia zostały doręczone i wszyscy mieszkańcy są zachwyceni. Czy mi się zdaje, czy robi się coraz mroźniej?
Te lodomiotacze 10 000 naprawdę się sprawdziły. Śnieg jest dosłownie wszędzie.
Dzięki temu nasz pierwszy świąteczny festiwal będzie super wyjątkowy.
Za oknem w końcu pada śnieg, zasypał setki dróg, więc trochę go dla siebie weź i dziś bałwana zrób, bo taka magia świąt, że radość wraca znów, wypełnia każdy kąt. Nie mogę się doczekać już. To czas zabawy, właśnie tak niech szyby zdobi mróz, bo po to śnieg tu z nieba spadł, by nas zachwycić znów, bo ten szczególny czas się zdarza raz na rok, więc stańmy wszyscy wraz i zwariowanych świąt!